Dzień dobry kochani. Zgodnie z tym, co zapowiadałem dwa dni temu, zaczynamy kolejny odcinek z informacjami dla preppersów. Wiadomą sprawą jest, że w sytuacjach, w sytuacjach kryzysowych, jakie mogą nas spotkać, bo różne scenariusze mogą się wydarzyć, będziemy musieli zapewnić sobie i swoim bliskim podstawowe rzeczy, czyli wodę, czyli pożywienie, czyli oświetlenie, czyli ogrzewanie, schronienie i dach nad głową. Musimy też pomyśleć o ochronie przed ludźmi, którzy nie byli przygotowani, a za wszelką cenę chcą przetrwać. Musimy się nauczyć obrony przed takimi osobami. Dzisiaj powiemy sobie o dwóch rzeczach. O zabezpieczeniu w wodę i żywność. I o tych zapasach będziemy mówić. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o zapasy, zwracamy uwagę o dużą zawartość składników odżywczych, substancji odżywczych, które są potrzebne naszemu organizmowi do przetrwania. Muszą to być produkty o wysokiej wartości energetycznej, no i przede wszystkim łatwe do przygotowania, żebyśmy nie okazało się, że w sytuacji, w której nie ma prądu, nie ma, nie ma wody, nie ma ogrzewania, nie jesteśmy w stanie z tym nic zrobić, no bo na gazie nie ugotujemy, jak go nie będzie. No i na prądzie też, no bo, bo w sytuacjach kryzysowych tych rzeczy, tych mediów zwykle nie mamy do dyspozycji. Co do wody. Musimy pamiętać, że każdy człowiek, norma dzienna dla człowieka jest dwa litry. Do tych, do tego musimy się przygotować, że w sytuacjach W y, musimy, przy, musimy przygotować na czternaście dni wodę, zapas wody, natomiast w sytuacjach klęsk żywiołowych na trzy dni. Jeżeli chodzi o pożywienie, musimy mieć y, zapas na co najmniej dziesięć dni pożywienia. Czyli jeżeli chodzi o wodę pitną, musimy zrobić sobie y, zapasu na czternaście dni, czyli dla człowieka, jed-, dla jednego człowieka w rodzinie to jest dwadzieścia osiem litrów. I tu zwróćmy uwagę też na to, że musimy mieć miejsce na to, żeby tę wodę i te produkty żywnościowe przechowywać.
Nic nam nie da, jeżeli nie przygotujemy do tego miejsca i nie będziemy tego mieli gdzie trzymać. W otwartych butelkach i oczywiście ważne jest przechowywanie, no bo w otwartych pojemnikach woda nam zazielenieje po jakimś czasie i niestety nie będzie nadawać się do picia. Można oczywiście ją później jeszcze uzdatniać różnymi sposobami, natomiast no jest to już, jest to już pracochłonne, wymaga to umiejętności i <clears throat> materiałów, które, które, które musimy użyć do tego uzdatniania. Co teraz następne? Wiele osób w wielu artykułach pisało, że dobre, dobre są mrożonki, artykuły mrożone. To jest prawda. W sytuacji, gdy nic się nie dzieje, zamrażarka zabezpiecza nam pożywienie na dłuższy okres czasu. Natomiast pamiętajmy, że w sytuacjach kryzysowych nie mamy prądu, a więc zapasy w zamrażarce w ciągu parę dni, w ciągu dnia, dwóch się rozmrożą i w ciągu następnych kilku dni nie będą nadawały się do spożycia, bo się po prostu zepsują. Także ja osobiście nie polecam tego sposobu przechowywania żywności. Bardziej, bardziej takimi rzeczami, które, które, nad którymi należałoby się zastanowić, są wszelkiego typu żywność konserwowana, czyli wszelkiego typu puszki, no i, w, i materiały konserwowane takie, ewentualnie pieczywo w puszkach, które, które można kupić, no i zabezpieczyć się w tej chwili. Zwróćmy uwagę, że takie dwie puszki, czyli konserwa mięsna i, i chleb, zapewnia nam całodzienny posiłek, bo można to zrobić i, i skorzystać z tego na ciepło i na zimno. Jak nie mamy gazu czy prądu, grzejemy sobie nawet na świeczce taką puszeczkę i mamy, mamy, mamy posiłek na ciepło. O czym, o czym należy pamiętać? Zwracajmy bardzo ścisłą uwagę na skład tych konserw, ze względu na to, że przejrzałem mnóstwo opracowań i dwie rzeczy rzuciły mi się w oczy. Po pierwsze, konserwanty długo przyjm- przyjmowane do organizmu w długim czasie się kumulują i yy, powiedzmy pewne związki, czy siarki, czy yy, benzon, sandu, sodu po, po, potrafią, po, podejrzewane są o działania yy, rakotwórcze. Więc trzeba pamiętać o to, żeby zadbać o skład takiej konserwy. Taka konserwa sobie może długo leżeć, natomiast jeśli zawiera bombkę zdrowotną, no to co z tego, że przetrwamy W, jak, jak później zdrowie nam, nam odmówi posłuszeństwa. Patrzymy sobie na skład. Mamy Mięso, sól, pieprz, cały skład, a więc z takiej konserwy można skorzystać. Co dalej? Chleb oczywiście również można kupić w konserwie albo w takich pojemnikach, który można później odświeżyć. Niemniej jednak tutaj są, są surowce konserwujące, a więc też ostrożnie z takimi rzeczami. Lepiej kupować konserwowe. Konserwy, które są zabezpieczane, które leżą, można dodatkowo zabezpieczyć przez pokrycie ich olejem. Wtedy puszka nie będzie rdzewieć i nieważne wtedy, że termin ważności przeszedł. W pewnych sytuacjach jesteśmy po terminie, a dobrze przechowana puszka potrafi nie zardzewieć i nie stracić walorów użytkowych. Możemy ją zjeść nawet jakiś czas po terminie ważności. W niektórych sytuacjach, gdy scenariusz kryzysowy się przedłuża, jest to zbawienna, zbawienna możliwość. Kolejnym takim dobrym, że dobrą rzeczą, którą powinno, którą powinniśmy zwrócić uwagę, to wszystkie produkty suszone. Są dwa rodzaje oczywiście, takie jak do, bez gotowania, typu suchary, typu, typu, typu suszone, suszone owoce, które można zjeść od razu, wziąć, nasypać sobie na rękę i zjeść, typu czekolada suszona, orzechy i te, tego po, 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 tym podobne produkty. No oraz suszone rzeczy, które wymagają gotowania, czyli wszelkiego typu kasze, makarony, yy, które musimy, mąka, które musimy poddać obróbce, żeby z tego był produkt żywnościowy. Pamiętajmy, że musimy mieć też zabezpieczone, jeżeli chcemy, mamy produkty do gotowania, musimy mieć zabezpieczone, e, zabezpieczony sposób gotowania. A więc, ale o tym porozmawiamy w odcinku, gdzie będziemy mówili o ekwipunku, który jest nam potrzebny do przetrwania. I kolejna rzecz, którą, którą chcę mówić, to, to produkty przygotowane samodzielnie. Jest mnóstwo przepisów, mnóstwo porad dotyczących tego typu rzeczy. Nieocenionym źródłem w moim przypadku były zawsze filmy Adolfa Kudlińskiego, który zawsze ze swojego gospodarstwa robił zapasy i dzielił się przepisami. Miał swój pomysł na, na Podstawowe produkty przetrwania. Także w, też zamieszczę link do jego, do jego filmu na pewno pod filmem. Jedną rzeczą, którą promował, to nie kupować cukru, bo w formie, która jest, jest słabo, jest w torbie papierowej, która może zamoknąć, która może nam spowodować, że cukier zacznie nam niszczeć, kamienieć i nie nadawać się do spożycia. Natomiast taką, takim produktem, który zastępuje nam cukier, a jednocześnie jest wspaniałym produktem żywnościowym, jest miód. Miód się nigdy nie psuje, chyba że jest sztuczny lub, lub zanieczyszczony tym, to wtedy nam się miód popsuje. Dobry miód z pasieki od znajomego przez lata może stać i nic mu nie będzie, a stanowi doskonały dodatek do, do, do posiłku, nawet taki jedzony tylko łyżeczką, jeżeli potrzebujemy zapasu energii. Jest to doskonały produkt i polecam. Pamiętajmy, produkty najlepiej są takie, które możemy dostać z naturalnych źródeł, typu pasieka, typu pszczelarz, typu znajomy, typu autoryzowane, polecane sklepy przez, przez osoby, które znamy i które mają u nas autorytet. My polecamy produkty, polecane produkty damy w linkach pod filmem, żeby nie stanowić tutaj materiału reklamowego. To tak w wielkim skrócie, w wielkim skrócie o tym, co musimy zrobić. Pamiętajmy to, co najważniejsze. Woda na czternaście dni w przypadku W, w przypadku klęsk żywiołowych na trzy dni, czyli daje nam to dwadzieścia osiem litrów wody na jedną osobę. Musimy mieć zabezpieczone. W przypadku klęski żywiołowej co najmniej trzy dni, czyli musimy mieć sześć litrów odłożone. W przypadkach żywnościowych, jeżeli chodzi o żywność, musimy mieć żywność na dziesięć dni. Pamiętajmy jeszcze jedną rzecz. Jeżeli mamy azyl, który sobie stworzymy, czyli miejsce ucieczkowe, ważne jest, bo zapasy wtedy przygotujemy w miejscu ucieczkowym. Ale na czas dojścia, dojazdu, do lecenia tam, gdzie ty, tyle czasu, ile nam będzie potrzeba, musimy mieć zapas w plecaku. Czyli w domu musimy mieć zapas, który zapewni nam pożywienie i wodę na czas dojazdu do naszego azylu. I to jest bardzo ważne i należy o tym uzyskać, bo co z tego, że zbierzemy zapasy, co z tego, jak je nagromadzimy, co z tego, że je przygotujemy i będziemy zadowoleni, że je mamy, jak, jak przyjdzie nam trzy dni do tego miejsca dojechać, a nie będziemy mieli pożywienia przygotowanego. To jest taka pułapka, o której zwracam uwagę. No i przechowywanie tej żywności. Konserwy oczywiście, jeżeli się je dobrze traktują, nam nie zardzewieją. Słoiki konser-, konserwy, na, konserwowane żywność w słoikach też nam nie zniszczy się, może leżeć i może y, stanowić y, źródło pożywienia. Pamiętajmy, by o to dbać. Y, Pamiętajmy też, żeby dobrze ją zabezpieczyć, bo będą osoby, które mogą mieć ochotę na nasze zapasy, a więc dobrze by było, żebyśmy część zapasów ukryli w miejscu, o których my tylko wiemy. To jest ważne, bo może się okazać, że dojeżdżamy do naszego azylu, a tam jest wszystko, powiedzmy, prze-, przejęte przez kogoś, kto akurat przyjechał wcześniej i sobie przywłaszczył nasze, nasze zapasy. O tym pamiętajmy, więc dobrze w beczkę jakąś wrzucić, tak jak to Adolf Kudliński zawsze proponował, wrzucić w beczkę, zakopać i tylko w so-, w sobie znanym miejscu. Wtedy te zapasy przetrwają, bo tylko my będziemy wiedzieć, gdzie, gdzie one są. To tak w bardzo dużym skrócie o przy-, przygotowywaniu żywności i porad na ten temat. Na pewno będziemy tu wiązać tematy. Następne, następny odcinek na pewno będzie o ekwipunku, o przygotowaniu miejsc naszego azylu, czyli miejsc ucieczkowych, o wszystkim tym, no i potem poszczególne porady, porady dotyczące na przykład podgrzewania żywności bez prądu i gazu. Na pewno będzie odcinek o, o korzystaniu z, z tego, co mamy dostępne, tak? Nóż, to, co jest w koło, to, co, co, co sobie odłożymy i sposobach tego użytkowania w trudnych czasach, bo tego trzeba się nauczyć. To wszystko stanowi, że o naszym przetrwaniu w sytuacji, gdy, gdy na świecie dzieją się różne scenariusze, no bo patrząc po tym, co się dzieje, możemy spodziewać się bardzo różnych rzeczy, no i trzeba być przygotowanym. Pod filmem zamieszczę link do, do dwóch poradników Adolfa Kudlińskiego, no i do polecanych przeze mnie produktów, które, które możecie sobie sprowadzić. Pamiętajcie, że też, że nieocenionym źródłem zapasów są robione we własnym zakresie produkty, które również można zakonserwować tak, żeby, żeby miały długi termin przydatności do spożycia. To tyle na dziś. Za parę dni kolejny odcinek. Zapraszam serdecznie do oglądania. Ciekaw jestem, jak się Wam podobają te nasze krótkie porady. Proszę napiszcie w komentarzach, jak, te, jak odbieracie te filmy. Jest to dla mnie bardzo ważne, bo chciałbym jak najlepiej przygotowywać się do, do przekazywania Wam wiadomości, żeby były konkretne, żeby były dobre, żeby, żebyście mogli z nich korzystać w przypadku jakiegoś scenariusza alarmowego. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.